Dzień dobry, mówi do Was Grzesiek z gospodarstwa La Fuente. Dzisiaj chciałem kilka słów Wam powiedzieć o kompoście. Budzą się właśnie dżdżownice, chociaż ten kompost miejscami jest jeszcze zamarznięty. O, tutaj jeszcze jest lód, ale życie się w nim powoli budzi. To jest mój kompost zeszłoroczny. <clears throat> A w międzyczasie zrobiłem nową pryzmę kompostową na użytek wiosenny i wczesnoletni. Oto ona właśnie. I chciałem wam powiedzieć, jak ja robię kompost i w ogóle czym kompost jest. Może to kółko stąd wezmę. Nie jest tu potrzebne. O, taką pryzmę usypałem. To powiem wam, jak ja robię kompost. Za materiał wyjściowy służą mi trzy różne materiały. To, co na wierzchu widzimy, to są zrębki. Zrębki zeszłoroczne. One są już troszeczkę przekompostowane. Nie są takie, takie świeże, widać na kolor, że są e, brązowe, brązowe miejscami, nawet zupełnie czarne. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest źródło azotu. Tamto jest źródło węgla. Źródłem azotu jest obornik. To jest akurat obornik kurzy, bo sprzątałem e, w kurnikach. Tak wygląda. Sporo słomy. I trzeci materiał, który tutaj używam, to jest hop, stare siano, takie jak tutaj leży. To są takie paczki, które zamokły i, i do niczego innego się już nie nadają poza właśnie kompostem. I układam to warstwami. Jak na to spojrzycie z tej strony, to widać jak lasagna. Idzie tak, najpierw dwie taczki zrębek, potem na to powiedzmy jedno takie czubate wiadro obornika, może trochę więcej. Potem na to e, taka solidna porcja tej, tego siana ze słomą, takiego zbutwiałego. E, I znowu dwie taczki zrębek, obornik, siano. I tak aż do góry, takimi warstwami. Na koniec zasypane wszystko jest zrębkami. No i teraz czekam, aż się to wszystko zagrzeje. Eee, jak się zagrzeje, temperatura osiąga powiedzmy pięćdziesiąt stopni, przekracza pięćdziesiąt stopni, powinno się pryzmę kompostową przerzucić. I przerzucamy po to, żeby ją napowietrzyć i przede wszystkim napowietrzyć, po drugie wychłodzić trochę, ponieważ w wyższej temperaturze giną te pożyteczne organizmy, które my tu hodujemy.
I tak trzeba przerzucić, średnio trzeba liczyć osiem razy, w zależności od tego, w jakim stanie jest materiał wyjściowy, ponieważ to wszystko, co tutaj używam, jest lekko przekompostowane, z wyjątkiem tego kurzego obornika, który jest świeży. No to może nie o osiem, tylko sześć siedem razy trzeba będzie przerzucić. Przerzuca się tak długo, aż się przestanie grzać. No i potem dobrze jest, żeby ten kompost jeszcze poleżał ze dwa czy trzy miesiące. To znaczy można go użyć już od razu, jak nie grzeje, ale do mojego użytku lepiej, kiedy on jeszcze troszeczkę sobie spróchnieje, jest wtedy bardziej sypki, konsystencję ma lepszą do tych celów, w których ja go używam. A ja go używam po pierwsze jako podłoża do rozsady, po drugie jako ściółkę w tym oto tutaj ogródku moim warzywniaku. Ścieżki są ściółkowane zrębkami, a grządki kompostem. O, i tak to właśnie wygląda. I teraz trzeba dosypywać tego kompostu na wierzch, żeby dokarmiać grządki. No i dobrze. I teraz może powiem, czym jest kompost, a czym on nie jest. Kompost nie jest nawozem. Nie traktuje się kompostu jako nawozu. Kompost jest przede wszystkim pożywką mikrobiologiczną. Czekajcie, tutaj muszę w międzyczasie zamknąć furtkę do owieczek. Kompost jest przede wszystkim pożywką mikrobiologiczną. My hodujemy w pryzmie kompostowej mikroorganizmy. W większości jest to kwas mlekowy. To są w zasadzie te same w ogóle szczepy, które my mamy w przewodzie pokarmowym. I to nie człowiek karmi rośliny. Rośliny są karmione przez mikroorganizmy. Więc im więcej wyhodujemy w kompoście mikroorganizmów, im on będzie bardziej aktywny mikrobiologicznie, tym lepiej. I to życie mikrobiologiczne karmi nasze uprawy dopiero. Tak to się odbywa. Eee, oczywiście w kompoście znajdują się mikroelementy, eee, przede wszystkim azot z tego obornika, ale nie to jest najważniejsze, bo to, że azot jest w glebie, to jest jedna sprawa, a czy roślina może go pobrać, to jest sprawa druga. I teraz jeżeli mamy bujne życie mikrobiologiczne, on jest aktywny, ten kompost, roi się w nim życie, to te mikroorganizmy będą udostępniać ten azot oraz inne pierwiastki potrzebne roślinom. Będą im udostępniać je w takiej ilości, jakich, jakiej rośliny potrzebują, wtedy, kiedy rośliny potrzebują i w postaci takiej, jaka może być wchłonięta. To jest dokładnie to samo, co w naszym przewodzie pokarmowym. My też się odżywiamy poprzez florę naszą jelitową. Nie bezpośrednio, tylko pośrednio poprzez te wszystkie mikroorganizmy, które zasiedlają nasz organizm.
My, tak człowiek przeciętny, ma około dwóch kilogramów samego kwasu mlekowego w sobie. I taka sama sytuacja jest w glebie. Jakby się przyjrzeć z punktu widzenia mikrobiologicznego, to, to są dokładnie te same procesy i te same grupy mikroorganizmów. My po prostu wszyscy jesteśmy ulepieni z tego samego, z tej samej materii. I teraz co się dzieje na takich grządkach, które są e, szczepione takim kompostem, dosypuje się co roku? E, rosną na nich zdrowe plony, ponieważ e, kwas mlekowy i inne e, organizmy pożyteczne rozwijające się w kompoście zasiedlają nasze uprawy, zasiedlają glebę, zasiedlają e, ściółkę leżącą na grządce i wtedy patogeny nie mają już tam e, dostępu, a nawet jeżeli jakieś trafią, to są po prostu zdominowane e, automatycznie przez te pożyteczne mikroorganizmy, które zasiedlają całe to środowisko. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby kompost napowietrzać, bo e, pożyteczne mikroorganizmy, o które nam chodzi, są mikroorganizmami tlenowymi i my cały czas wspieramy e, procesy tlenowe. Jeżeli e, nie przerzucamy kompostu, dopuścimy tam do tego, żeby on się bardzo zagrzał, albo jest za dużo azotu w stosunku do węgla w nim, to on zacznie gnić. Wchodzą procesy gnilne, które są procesami beztlenowymi i w efekcie powstają duże ilości organizmów beztlenowych, w większości patogenów, które nam będą potem uszkadzać nasze rośliny. My tego nie chcemy. Hodowanie czegoś takiego to jest strzał w stopę i wyrzucanie czegoś takiego potem pod nasze uprawy, na nasze grządki, to jest strzał w stopę. To samo się dzieje w glebie, która jest wiele lat orana i pozbawiona energii, materii organicznej. Tam również tworzą się warunki beztlenowe, powstają procesy gnilne. To wszystko jest szkodliwe dla roślin, rośliny od tego cierpią, chorują, obumierają. Czy to będą zboża, czy to będą warzywa, czy to będą drzewa. Zawsze się dzieje to samo. A jeżeli mamy procesy tlenowe, to jest na plus. Wspieramy procesy tlenowe, eliminujemy procesy gnilne. I tak właśnie działamy z kompostem. Napowietrzamy go i produkujemy kompost tlenowy, aerobowy, innymi słowy. Dlatego trzeba go przerzucać i wtedy będziemy mieli z niego maksymalny pożytek. No, to tyle dzisiaj chciałem Wam powiedzieć w takim telegraficznym skrócie na temat kompostu. Jeżeli to się Wam podobało, no to oczywiście jak zwykle łapka, dzwoneczek, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym i piszcie w komentarzach, e, co tam Wam przyjdzie do głowy. Jeżeli chcielibyście, żebym coś więcej powiedział na jakiś temat, czy zrobił e, jakiś odcinek e, na jakiś inny temat, o czymś powiedział więcej, to piszcie, ja czytam te wszystkie komentarze i z przyjemnością się do nich wszystkich będę na bieżąco ustosunkowywał. Także to na tyle dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Cześć!